Marek Gróbarczyk w Ministerstwie Infrastruktury odpowiedzialny jest za sprawy związane z gospodarką wodną oraz realizację inwestycji w tym sektorze. Z wykształcenia jest inżynierem. Studia ukończył na Wydziale Mechanicznym w Wyższej Szkole Morskiej w Gdyni. Infrastruktura morska od zawsze była jego specjalnością, dlatego też z ramienia rządu nadzorował budowę kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną. Ta inwestycja o znaczeniu strategicznym dla ministra Gróbarczyka była priorytetowym działaniem. Wielokrotnie widywaliśmy go na placu budowy przekopu przez Mierzeję Wiślaną. To właśnie Marek Gróbarczyk zapisał się w historii jako osoba, która otworzyła kanał żeglugowy.
Droga wodna łącząca Zalew Wiślany z Morzem Bałtyckim w dniu dzisiejszym została otwarta.
17 września 2022 roku otwarto kanał żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną, wzmacniając tym samym suwerenność Polski. Minister Marek Gróbarczyk asystował przy odprawie statku Zodiak II, który jako pierwszy przepłynął kanał przez Mierzeję Wiślaną.